Cześć, ja jestem Ziemniak. I dzięki temu, że Komputronik jest sponsorem dzisiejszego filmu, to udało mi się zebrać i skatalogować ogromną ilość uchwytów do monitorów. To taki materiał, o który nikt nie prosił, a każdy potrzebował. Czym się różni najtańszy uchwyt za 85 zł od takiego o 10 zł droższego? Czy można zamontować więcej niż jeden monitor na uchwycie? A co jak mamy dwa różne ekrany? W tym odcinku wszystkiego się dowiecie. Sam od kiedy zacząłem korzystać z podwieszanych ekranów, to życia sobie bez tego nie wyobrażam. No jeszcze ten muszę sobie tylko powiesić. Od kiedy wybrałem swoje uchwyty, pojawiło się trochę modeli i rozwiązań, z którymi wcześniej nie miałem do czynienia. Ale dobra, jaki jest podstawowy problem z monitorami? Dla przykładu mam tu takiego czerwonego orła, który jak tylko wylądował, tak stoi. No ale jak stoi? Sztywno, mocno i stabilnie. I mamy to nieszczęście, że ten monitor nie pozwala na większą regulację, bo tak jak wiele tańszych ma tylko niską podstawkę i trzeba podkładać pod niego książki. Tylko widzicie, największym problemem jest to, że on wciąż zajmuje miejsce na biurku. Niekoniecznie najlepszym, ale najtańszym rozwiązaniem może być uchwyt dignitus. Jedynie co dopiero po rozpakowaniu ogarnąłem, że jego montuje się na stałe przez blat, co może być uciążliwe. Z początku myślałem, że ta łapka to jest taka łapka standardowa, którą łapie się do blatu, ale okazuje się, że w dowolnym miejscu można wywiercić sobie dziury i zamontować ten uchwyt tak, żeby nam pasował na odległość. To jest pierwszy raz, jak się spotkałem z tanim uchwytem, który ma taki sposób montażu, a nie inny. Więc dlatego, że nie chcę wiercić tutaj żadnych dziur, to może przejdźmy do kolejnego. Za niewiele większe pieniądze możemy wybrać Endorfy Atlas Single, który też utrzyma jeden monitor. Większość uchwytów jest zgodna ze standardem VESA do wieszania i ten akurat ma 75 na 75 lub 100 na 100, co oznacza rozstaw otworów. Taki sam rozstaw dobrze, żeby miał nasz monitor. Rozstaw jeszcze można przekombinować, bo istnieją adaptery do VESy i wtedy można zamontować monitor z innym rozstawem do innego uchwytu, ale najważniejsze jest jednak spojrzeć na to, jaką masę jest maksymalnie w stanie taki uchwyt udźwignąć, żeby bezpiecznie nasz monitor mógł sobie wisieć. Wieszanie jest dość proste, w tym przypadku wystarczy tylko wkręcić 4 śruby, zabezpieczyć odpowiednią wysokość. No i jeżeli monitor nie będzie Wam się chciał trzymać w pionie, to tutaj jest jeszcze dodatkowa śrubka, dzięki której można usztywnić to, żeby trzymał się jak się trzyma. No i w sumie dla mnie nie jest to wciąż wystarczające rozwiązanie, bo niby pozbyliśmy się stópki, która zajmowała dużo miejsca. Tutaj mamy przestrzeń, ale jeżeli mamy biurko, to ciężko nam będzie go przysunąć. Możemy go na przykład odwrócić, żeby nam działał ładnie w pionie. Możemy go postawić normalnie, ale jeżeli mamy głębsze biurko i siedzimy trochę dalej, to nasz rozmiar monitora może się okazać być trochę za mały względem tego, jak daleko monitor będzie od nas siedzieć. Wszystko fajnie, ale co jakbyśmy chcieli mieć monitor jeszcze wyżej albo dwa w pionie? Takim rozwiązaniem może poszczycić się fellowes, który nie dość, że pomieści dwa monitory nad sobą, to ma jeszcze inny sposób montażu. W sensie jego stawiamy na nóżce, bo może ktoś nie chcieć mieć klamry, bo klamra powoduje to, że musimy mieć przestrzeń za biurkiem, a jak ktoś ma biurko dosunięte do ściany, to może wolałby zamontować to w ten sposób, po prostu postawić. A może ktoś mieć potrzebę pracy na stole w kuchni, gdzie blat zazwyczaj jest zdecydowanie głębszy, a dzięki takiemu rozwiązaniu możemy na spokojnie ustawić sobie dwa monitory nad sobą i korzystać zarówno z laptopa, jak i przestrzeni do pracy. Ja uważam to za bardzo pozytywne rozwiązanie. To, że nie trzeba wiercić żadnych otworów i można to po prostu postawić i sami widzicie, że to się całkiem nieźle trzyma. Ogółem konstrukcja mająca namiastki mobilne jest dość ciężka do przenoszenia. Tak czy siak przejdźmy do kolejnego uchwytu, który jest dość ciekawy i ma pewne fajne rozwiązanie. Bierzemy na warsztat ten uchwyt. A dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że ma przegub, a to jest fajne. Mamy monitor, który jest zamontowany na podstawowym uchwycie. Niewiele jest tutaj możliwości. Natomiast jeżeli mamy uchwyt przegubowy, to zobaczcie, z łatwością jesteśmy w stanie go wysunąć, tak żeby przybliżyć sam ekran, na przykład do grania w CS-a, żeby był monitor bliżej i pod monitorem mamy więcej miejsca na klawiaturę czy inne dodatki. I sam z takich uchwytów przegubowych korzystam u siebie przy biurku. Tak się składa, że w tym przypadku chciałem Wam też pokazać dodatkową funkcjonalność, którą mogą mieć ramiona. Otóż to posiada także uchwyt na laptopa. A że my mamy wypożyczonego laptopa od firmy Nvidia, to też wsadźmy go tutaj i zobaczymy, czy się utrzyma. A to prawdziwy tytan, ogromna sztuka, której liczy się przede wszystkim wnętrze. Tylko czy my go tutaj zmieścimy? Możemy mu nóżki rozłożyć? Pa jak się trzyma. Choć ja dla bezpieczeństwa go jeszcze wezmę i trochę przykręcę. To jest laptop za 20 tysięcy, a mi prawie że spadł. W środku mamy kartę graficzną Nvidia GeForce RTX serii 40. A co ona daje, to rzucę wam takie highlighty. Gracze ucieszą się z ray tracingu do oświetlenia, czy DLSS-a, żeby mieć więcej klatek w wymagających tytułach. E-sportowcy ucieszą się z niższych opóźnień z Nvidia Reflex. Streamerzy użyją NVENC'a do streamowania sprzętowym kodekiem, czy Nvidia Broadcast. Twórcy szybciej wyrenderują scenę dzięki OptiX w Blenderze, czy szybciej zmontują film. No i są sterowniki studio. A ja używam go, żeby wam wyświetlić obraz na tych ekranach na uchwytach, ale spokojnie jeszcze skorzystamy z jego mocy. Tak czy siak ten układ mi się mega spodobał. Przede wszystkim przegub, dzięki któremu możemy mocno przybliżyć ekran do siebie, jak i go oddalić, oraz to, że wielu z was widziałem korzysta z laptopa razem z ekranem przy komputerze, ale macie laptopy na przykład postawione na czymś albo na biurku. Natomiast tutaj przykładowo po skończonej pracy możecie spokojnie schować sobie myszkę, klawiaturę pod laptopa i mieć ogrom miejsca na biurku, na przykład nie wiem na co. Zeszyt można otworzyć? Jeszcze się korzysta dzisiaj z zeszytów? Chyba sobie kupię taki zestaw. Teraz fajnie by było pokazać ten uchwyt oraz ten uchwyt. Dlaczego? Dlatego, że chciałem wam pokazać, że można dwa różne uchwyty na dwa monitory, ale z podobną funkcjonalnością znaleźć. Także jeden jest montowany do biurka, czyli na uchwyt normalnie jak ten pierwszy, który wam pokazywałem, natomiast drugi ma nóżkę, podobnie jak ten fellowes, którego widzieliście wcześniej, mocno pionowy. Ja w przypadku takiego uchwytu lubię mówić, że można łatwo wpaść w pułapkę. Otóż dziś widzicie, jak to wygląda. Mamy dwa dokładnie takie same monitory. Dzięki temu, że to są dwa idealnie takie same monitory, to mają też uchwyty VESA z tyłu na tej samej wysokości, dzięki czemu na dzień dzisiejszy, no to te sprzęty idealnie do siebie pasują. Ale dobrze wiem, że w naszym życiu fajnie jest od czasu do czasu coś zmienić. A w takim przypadku, jak wrzucimy na przykład znacznie większy ekran, a będziemy mieć tego typu, ja bym powiedział, nieprzyszłościowy uchwyt, to w takiej sytuacji sami zobaczcie, ciężko nam będzie dopasować przede wszystkim dwa większe ekrany, a oprócz tego, no to nie spasujemy ich ani górnymi, ani dolnymi krawędziami. Zrobiło się tak nieciekawie. To też jest rozwiązanie, jakbyście chcieli mieć jeden uchwyt do dwóch monitorów. W takim przypadku rozwiązaniem może się okazać tego typu uchwyt, gdzie mamy dwa niezależne ramiona i to gazowe.
nowy rodzaj. Finalnie taki uchwyt wygląda następująco. Już wygląda znacznie bardziej poważnie, ten jest mocniej zabudowany w porównaniu do tych, które mieliśmy poprzednio, a przede wszystkim pozwala na zupełnie indywidualne i niezależne ustawianie dwóch monitorów. Ja zawsze u siebie lubiłem używać pojedynczych przegubowych, bo wtedy wiedziałem, że to jest sztywne połączenie i nic się nie stanie. Natomiast zobaczcie, jak sprężynowe fajnie działają. Otóż mamy na przykład monitor ustawiony w konkretnym miejscu. Możemy na spokojnie go postawić niżej, możemy sobie go przekręcić, możemy go ustawić na takiej wysokości, na jakiej nam się tak naprawdę będzie podobało. Jeżeli zostanie na przykład tutaj, będziemy ruszać biurkiem, to zobaczcie, nic się nie dzieje. Ale warto jest wspomnieć o jednej ważnej rzeczy, bo wiem, że wiele osób ma z tym problem. Przykładowo monitor, jeżeli go ustawimy, to leci nam sam do góry. Co Mati w takiej sytuacji zrobić?
Trzeba przekręcić śrubę.
Dokładnie. Żeby regulować moc tej sprężyny, to mamy tutaj tak naprawdę pokrętełko. Wystarczy poprzekręcać sobie troszeczkę na minus w naszym przypadku, jeżeli nam za bardzo monitor leci do góry. I tak samo wystarczy pokręcić w stronę plusa, jeżeli monitor nam na przykład opada. No i tutaj podobnie, jak nam będzie opadać za bardzo do tyłu, to wtedy możemy go spokojnie tu dokręcić i wtedy już mocniej będzie reagować. Teraz mamy dwa monitory, możemy je idealnie sobie ustawić. Tak jak w poprzednim wypadku mieliśmy taką sytuację, tak teraz wystarczy zrobić jeden mały ruch w dół. Jest płasko. Dlatego, że mamy dwa niezależne ramiona, to możemy się teraz dowolnie bawić jak tylko chcemy i ustawić te monitory jak tylko chcemy. No i w jego przypadku tutaj można sobie odkręcić jeden panel i przepuścić wszystkie przewody przez środek, przez co wszystkie przewody zaczynają znikać i to fajnie wygląda. Kolejną ciekawostką jest to, że nie istnieją tylko i wyłącznie uchwyty, które mocuje się do biurka, albo takie, które stawia się na biurku. Otóż jeżeli byśmy chcieli swój monitor umocować nie do blatu, tylko na przykład do ściany, no to jest takie rozwiązanie. Sam uchwyt jest jednym z najbardziej eleganckich rozwiązań, bo możemy go zamontować na ścianie. Przykładowo, jeżeli nasze ruchy myszką powodują to, że biurko się nam delikatnie rusza, no to monitory na takich uchwytach też nam będą delikatnie się ruszać. Natomiast jeżeli zamontujemy sobie uchwyt bezpośrednio na ścianie, no to wtedy możemy z biurkiem robić co chcemy, możemy w nie nawet uderzyć, a monitor nie drgnie. W przypadku montażu na ścianie miałem kiedyś ustawione uchwyty, które były stałe i one miały pewien bardzo ważny i Ty to była, wiesz o tym, że to była trytytka wielokrotnego użytku?
No to już nie jest.
Najważniejsze jest to, że ciężko jest określić wysokość, na której powinien być monitor. Dlatego też najlepszym rozwiązaniem, jak dla mnie, jeżeli chcecie montować cokolwiek na ścianie, jest tego typu combo. Mamy uchwyt, który mocujemy do czegoś płaskiego oraz mamy tutaj znowu... <coughs> Czekaj, w tą stronę? O, i możemy sobie w dowolny sposób ustawić monitor na odpowiedniej wysokości. Czyli to jest takie kombo poprzedniego uchwytu z możliwością zamontowania go na ścianie. A teraz pora spełnić swoje marzenie z dzieciństwa. Moim marzeniem z dzieciństwa był ten uchwyt. To było coś, co było zawsze poza moim zakresem, jeżeli chodzi o możliwości zakupu. Na tamte czasy wydawało mi się, że to będzie idealny uchwyt i szczyt marzeń, jaki będę w stanie osiągnąć w swoim życiu. Tym bardziej mi się naprawdę podoba to, że mogę się dzisiaj nim zająć, chociaż wiem, że raczej dziś do swojego prywatnego użytku bym go nie wykorzystał. Możesz zauważyć, że to ma taką samą konstrukcję jak jeden z przykładowych uchwytów, o których mówiłem, że jest mało przyszłościowy. Popatrz się, Mati, na to. Patrz, jakie to jest piękne, ogromne i ma bardzo dużo części. Dziś mogę powiedzieć, widok trzech monitorów idealnie zawieszonych obok siebie zmienia człowieka. Otóż jak widzicie, w tym momencie widać absolutnie wszystko. Przykładowo w takim Euro Truck Simulatorze. Tak jak normalnie widzielibyśmy kierownicę, kawałek szyby oraz lusterko z lewej strony, tak wystarczy, że kawałek spojrzymy do prawej i tam mamy jeszcze lusterko wsteczne. Spojrzymy sobie w lewo, mamy całą praktycznie lewą stronę, tylko że ten uchwyt jednak ma swoje pewne mankamenty i problemy. Otóż jak się przyjrzycie tutaj, nawet od góry, monitor środkowy, możecie zobaczyć, że on jest tak naprawdę zafiksowany w jednym miejscu, więc nim nie jesteśmy w stanie manewrować, czyli wracamy do samego początku, kiedy mieliśmy uchwyt, który działał praktycznie tak samo jak ten. Za to dwa boczne monitory jesteśmy w stanie spokojnie sobie poprzesuwać, możemy dać nawet 27-calowe monitory i też nam to będzie działać. Same ramiona też lekko opadają, jak sam monitor też ma pewną wagę. I ułożenie ich idealnie, żeby były tutaj co do piksela, no to też graniczy wręcz z cudem. Jak nawet ułożymy jeden z tej strony, to z tej drugiej okazuje się, że coś nam nie pasuje, zaczniemy tym manewrować, przekręcać, to znowu tamten nam się poprzekręca. No i jest to problematyczne. Ale chciałem wam pokazać jako taką ciekawostkę, że uchwyt na trzy idealnie ułożone obok siebie monitory rzeczywiście istnieje, czyli można jeszcze bardziej podwyższyć poziom tamtego, czym się zajmowaliśmy wiele lat temu. Z naszej coraz mniejszej kupki bierzemy coś, czego nie mogło zabraknąć, czyli uchwyt monitorowy gamingowy z RGB. Wydaje mi się, że teraz już nie ma żadnego akcesorium do komputera, które byłoby pozbawione w ogóle wersji z RGB. No i możecie zobaczyć, jak to wygląda. Otóż mamy podwójny gazowy uchwyt do monitorów. To, co wyróżnia ten model na tle konkurencji, czyli poprzednich na przykład urządzeń, porównajmy go do Icy Boxa, który był też podwójny gazowy. Otóż cena tego jest dwukrotnie wyższa niż poprzedniego, a oferuje praktycznie to samo za dwa razy wyższą cenę, ale za to ma, uwaga, patrz na to, świeci się RGB ma. I to coś podpina się za pomocą czarnego przewodu, co prawda ja wygrzebałem u siebie z szuflady niebieski i pojawia się jako urządzenie USB audio i mamy huba na USB-ki z przodu oraz mamy tutaj słuchawki albo mikrofon, jeżeli byśmy się chcieli wpiąć bezpośrednio w tą podstawkę. Ja uważam to za totalny badziew. Mati, no to uroczo wygląda, no fajnie wygląda, no jest takie, wiesz, całkiem, całkiem ładne, fajne, ale jakby za dwa razy niższą cenę można dostać coś, co będzie służyło jakby w tej samej sprawie i nie będzie świecić jak ps. Czeka nas teraz najwyższy model, jaki mamy, Ergotron. Finalnie za rekordową cenę w tym momencie 860 zł mamy ostatni uchwyt do monitora. Trzeba jedynie pamiętać, że w sklepie Komputronik jest znacznie więcej różnych rodzajów i modeli, jak i wariantów tego Ergotrona, jak i innych podobnych modeli Ergotrona. Znaczy to nie jest najdroższy, jaki występuje w sklepie. Dobra, otwórzmy, sprawdźmy, przetestujmy, bo jestem mega ciekaw, co on oferuje. Na pewno pierwszą rzeczą, jaką warto jest tutaj powiedzieć, to to, że producent deklaruje znacznie większy udźwig samego ramienia, więc jeżeli mamy znacznie większy monitor niż takie, które wam pokazywałem wcześniej, no to on może spełnić wasze oczekiwania i może się okazać być rozwiązaniem. Patrz na to. To jest Zupełnie co innego. To jest jakby zupełnie inna jakość, to jest zupełnie co innego. Pierwszy raz na przestrzeni całego tego odcinka mam wrażenie, jakby to było urządzenie z innej fabryki. Wszystkie inne miały praktycznie takie same woreczki ze śrubkami, ten ma troszeczkę inne. Mamy już nawet zmontowany uchwyt, nie trzeba go skręcać samemu. Jestem mega w szoku, jak to ramię jest fajnie zrobione. Chociażby jeżeli byśmy chcieli mieć wyżej ten monitor, to możemy odkręcić sobie ten okrąg, mamy z tyłu imbusa i możemy go dać na przykład niżej albo ewentualnie troszeczkę wyżej. Stąd też modele, które mają dłuższe ramię tutaj, też pozwalają na ustawianie tego monitora w bardziej luźny sposób. Kolejna sprawa jest następująca. Zobaczcie, ramię jest mocno wysunięte do przodu, a nawet jak ja poruszę biurkiem, to ten monitor za bardzo nie drży, a w przypadku tych tanich ramion to ten monitor zawsze trochę bardziej bujał. Kolejna rzecz jest taka, że to ramię chodzi zdecydowanie sztywniej w porównaniu do innych ramion, jest takie bardziej, bym powiedział, premium. Chociażby kanaliki na przepust przewodów. Tutaj mamy element plastikowy, który się nam ładnie wysuwa, a żeby go zamontować, to wystarczy po prostu trafić do środka. Producent między innymi pokazywał na stronie, że ten monitor można spokojnie ustawić nie tylko w pionie, nie tylko pochylić trochę w dół, ale także mocno pochylić płasko. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, że ktoś ma na przykład tablet graficzny i chce sobie po prostu na przykład z niego korzystać w ten sposób, czyli zaczyna sobie na nim na przykład rysować. Inne ramiona tego nie mają, to ramię to ma. Jest całkiem sztywne, a jakbyśmy go ustawili troszeczkę niżej, to byśmy byli w stanie jeszcze się oprzeć na przykład o stół, żeby mieć totalnie sztywne połączenie razem ze stołem. Fajne rozwiązanie, podoba mi się. 860 zł, no piechotą nie chodzi, ale z drugiej strony pa. Widziałeś? Robiłeś tak kiedyś ze swoim ramieniem? Tylko trzeba pamiętać, że w przypadku takich ramion, zwłaszcza większych, na pewno będziemy potrzebowali dłuższych przewodów, bo te klasyczne i standardowe, no to jak mają schodzić z monitora do komputera, to ok. Natomiast tutaj muszą przejść całą tą drogę i dopiero odtąd idą do komputera dalej. Ale skoro producent deklaruje, że ten uchwyt jest w stanie utrzymać zdecydowanie cięższe monitory, nie tylko takie, jakie myśmy tutaj pokazali, to może wróćmy do pewnego monitora, który mieliście okazję zobaczyć już jakiś czas temu, w jakim się mega zakochałem, a z którego Mati korzystał przez jakieś 5 miesięcy. Niektóre monitory, takie jak na przykład ta iiyama, posiadają spokojnie otwory na wesę, czyli możemy spokojnie je przykręcić na przykład do takiego uchwytu monitorowego i nie będziemy mieli żadnych problemów. Natomiast Samsung G9, którego możecie zaraz obok mnie zobaczyć, z którego Mati tak długo korzystał, on tam wesy nie ma. Co w takim przypadku? Czy niektórych monitorów nie można zamontować? Otóż pytanie jest, znaczy odpowiedź jest i tak i nie. Zdarzają się takie monitory, które nie mają uchwytu VESA, a zdarzają się takie jak ten, czyli tutaj można zamontować VESę po prostu za pomocą adaptera, który jest zazwyczaj w zestawie. No i w tym przypadku montaż wygląda następująco, ale to, co mi się straszliwie podoba, że to ramię nawet w przypadku tego ultralekkiego monitora nie potrzebowało żadnych dodatkowych ustawień, bo ono po prostu działało i utrzymywało monitor w odpowiedniej przestrzeni, tam gdzie chcieliśmy go zostawić. I podobnie jest z tym monitorem. Chcemy, żeby on był wysoko, jest wysoko. Chcemy, żeby był nisko, jest nisko. Jeżeli poruszamy biurkiem, to też szybko te drgania zaczynają uciekać w porównaniu do wielu ramion monitorowych. Tutaj nie montowałem tylko kabelków, bo trzeba je złapać trytytkami, co jest jedynym moim takim większym minusem. Natomiast oprócz tego, no to patrzcie, że tak duży monitor Jest w stanie się tutaj elegancko utrzymać i moim zdaniem to jest fenomenalne rozwiązanie. Bardzo fajne. Jak ty, Mati, sądzisz? Jak ci się podoba?
Możemy mieć takie trzy?
3 aż. Możecie zadać pytanie, jak wygląda taki monitor QD OLEDowy po długim użytkowaniu bardzo mocno intensywnym, gdzie dużo elementów było statecznych. Otóż jak sami zobaczycie, no to teraz jest wszystko wyłączone, bo chciałem wam pokazać jedną małą plamkę, dokładnie jeden pojedynczy piksel. Został tutaj, pojawił się jeden hot pixel, który świeci innym kolorem niż wszystko jest dookoła. To jest jeden mankament. Poza tym nie byliśmy w stanie zobaczyć żadnych wypaleń na samym ekranie, oprócz dzisiaj koloru niebieskiego, gdzie po takim pokombinowaniu w ustawieniach byliśmy w stanie jakby uzyskać, jakby tu był jeden napis na górze, tutaj jakby takie dwie kropki. Nie byliśmy w stanie tego odwzorować na zwykłym użytkowaniu przy komputerze, żeby mieć taką grafikę, a nie inną, bo kto ma w prawym górnym rogu napis i dwie kropki. Natomiast po odcinku puścimy pełne czyszczenie pikseli i zobaczymy, czy rzeczywiście ten efekt zniknie, czy nie. Mimo że pasek start był włączony, to na żadnych kolorach ani RGB, ani magentach, czy cyanach, czy innych pośrednich nie byliśmy w stanie, albo na szarym, zobaczyć jakichkolwiek odbarwień, czy jakichkolwiek wypaleń. Słowem podsumowania, nie kupiłbym tych dwóch następujących uchwytów. Gamingowego, ze względu na to, że płacimy za to, że mamy troszeczkę dodatków, które moim zdaniem są totalnie zbędne, oraz uchwytu trzymonitorowego od iiyamy, chociaż kiedyś to było moim marzeniem, to słyszeliście w materiale, co mi w nim nie pasuje. Zrezygnowałbym także z zakupu uchwytu, który możemy przymocować tylko i wyłącznie przez dziurę w biurku, bo raczej biurka nie chcemy sobie niszczyć, oraz nie wybierałbym pojedynczego bez żadnego przegubu. Już pojedynczy, z na przykład przegubem takim podwójnym, dzięki temu możemy ustawić monitor i bliżej, i dalej, ale nie kupiłbym podwójnego przegubu na jednym uchwycie, bo musiałbym mieć dwa dokładnie takie same monitory, inaczej widzieliście, jakie się pojawiają problemy. Wybrałbym na przykład gazowy, taki podwójny, bo wtedy już możemy sobie bardziej dopasować, ale co jak w przyszłości byśmy sobie zamarzyli o takim ultra szerokim monitorze? No to on nam się zmieści, ale nie zmieści nam się drugi, który by był naszym starym monitorem, więc też warto się zastanowić, czy chcemy mieć elegancko jeden uchwyt, czy może dwa osobne, ale z możliwością dowolnego ustawienia i zmieniania wszystkiego u siebie na stanowisku. Moim zdaniem uchwyt, który da się postawić, jest fajnym rozwiązaniem. Tutaj ze względu na płaską stopkę też można łatwo położyć na przykład klawiaturę, też ją schować, jeżeli potrzebujemy więcej miejsca na biurku, ale trzeba pamiętać, jeżeli on będzie obciążony także dosyć wysoko, no to jeżeli uderzymy w biurko, to nasz monitor nie jest przymocowany do biurka, tylko on może rzeczywiście polecieć. Małe są na to szanse, ale znam siebie i ja bym takiego nie używał na co dzień. To, co skradło przede wszystkim moje serce, to ten uchwyt Ergotron, bo on jest naprawdę fajnie zrobiony i nie chodzi tutaj absolutnie o to, w jakim jest w tym momencie w kolorze, bo można było też wybrać wersję czarną, ale ta wiedziałem, że się bardziej będzie wybijać ze względu na jego uniwersalność, wszechstronność, gotowość na przyjęcie cięższych monitorów i przede wszystkim wykonanie, które jest moim zdaniem ponad wszystkimi innymi uchwytami, jakie się tutaj znajdują. No ale też idzie za tym cena. Ja u siebie mam zwykłe tanie od Arta i w sumie działają, więc jakby nie mam na co narzekać, nie muszę niczego zmieniać. Natomiast to, na co myślę, że się zdecyduję po dzisiejszym odcinku, to uchwyt, który był najdziwniejszym karaczanem. Dlatego, że sam korzystam bardzo często z laptopa i chciałbym mieć czysto na biurku, a jak mamy popodpinane duże rzeczy do laptopa, to wtedy te kable gdzieś tam leżą, przeszkadzają. Natomiast ja bym z chęcią sobie to wrzucił, wrzuciłbym sobie mały ekranik, miałbym po prostu ładny, zachowany porządek, a zarazem wszędzie sztywne połączenia, czyli przeguby, niekoniecznie podnośniki gazowe. Znacie moją opinię? Ja jestem ciekaw waszej. Wszystkie macie na pewno na dole w opisie linki do każdego z tych produktów. Jestem ciekaw tego, z czego wy korzystacie na co dzień, a może wolicie klasycznie książka, druga książka, trzecia książka i na to monitor, bo ja sam tak z tego korzystałem przez wiele, wiele lat. Dwa inne filmy, które warto zobaczyć, miejsce na subskrybujkę. Dziękuję Komputronik, dziękuję Nvidia, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.